Ale nie niepokoi cię to, że prezes telewizji po wielkiej fali, kiedy ta telewizja publiczna dała odpór, także naciskom ze strony instancji kościelnych, nagle prezes telewizji publicznej upomina się o nieobecność Nergala, faceta, który nie ma nic wspólnego w tym programie z tym, co mu przypisują. Jakie jest twoje zdanie?
Ja śledziłem przez dłuższy czas historię z Nergalem.
Bo... No.
Nawiasem mówiąc, uważam, że
A masz jego płyty w domu w ogóle?
nawiasem mówiąc, nie, ale jest bardzo miłym, inteligentnym, fajnym, fajnym człowiekiem. Akurat mieliśmy okazję 2 czy 3 razy rozmawiać. Natomiast uważam, że jak mówiliśmy, co wpłynęło na wynik wyborów, to ja uważam, że zupełnie niedoceniony jest, nazwałbym to Nergal Factor.
No. To znaczy?
To znaczy, jeśli zobaczymy na linię poparcia dla partii Palikota, to eksplozja poparcia dla partii Palikota nastąpiła dokładnie w momencie, kiedy nastąpiła kuriozalna eksplozja tej całej histerii wokół Nergala.
Mhm.
Czyli jak już
Czyli co, myślisz, że te 10%, które zdobył Palikot, zdobył także dzięki temu, że ludzie zobaczyli, w jakim kraju żyją? Jakie demorzy?
ludzie żyją w różnych krajach, ale ta histeria pachniała, histeria niektórych biskupów, niektórych osób publicznych, bardzo wielu osób na prawicy. Histeria, bo według mnie reakcja całkowicie niewspółmierna do powodu, była dla wielu ludzi sygnałem, że tu jednak pachnie Talibanem i może właściwym antidotum na to jest poparcie dla Palikota.
Okej.